Siema, siema. Kolejny dzień, więc jak zawsze, duel GeoGuessr, Gold 2, jeszcze Gold 2, bo już jutro Gold 1. Lecimy. Okej, jest przeciwnik ze Słowenii. Żółta ciągła, biała przerywana, białe słupki od znaków. Ogólnie taki miks linii to jeszcze Argentyna by mogła być, ale jak znaki mają białe słupki, takie kwadratowe, to jest Urugwaj. To są takie typowe doliny w Chile i Peru. To jest Peru, bo mamy żółtą linię na środku. Więc to pewnie będzie jakieś takie max południe. I odświeżę stronę, bo jakieś lekkie ścinki mam, dobra. Naprawdę tak wysoko? Wow. Ja byłem dość pewien tego swojego guessa. Czy to jest Rosja? No pomalowana na czarno od dołu, to jest... A nie. Na szczęście Kazachstan, nie Rosja. Na aucie nic, jest kabel. Czyli raczej bardziej zachód niż wschód. O, to był dobry klik. Shitcam. Także Indie. Nie wiem, skąd jest to auto, więc nie wiem, klikam losowo trochę. Ale jeszcze wyżej. Zadaję mu dość niezły damage. Jak na to, że ma 100 elo więcej ode mnie. Dobra, nie mogę się przez chwilę obracać. Takie coś?
Nie wiem, nie wiem. Okej, to nie był głupi klik. I zadałem aż 2600. Jest szansa, że na wygranie tutaj. Może się uda. Mam nadzieję. On jest kwadratowy. Czy to jest... Nie, chwila, chwila, chwila. Tu. Na górze masz tylko kropki. To jest Sri Lanka? Masz tylko na górze kropki? Chyba ta. Nie wiem. Dziwnie. Dachy jakby z Bali. Kambodża! Ja w ogóle wyłączyłem myślenie. No, przegrałem przez jedną głupią rundę. Dobra, jest przeciwnik. 1070 elo. Może nie będzie tak trudno w takim razie. Bollard hiszpański. Jest taki pomarańczowy, żółty reflektor. Z drugiej strony są kropki. Takie dwie białe. No i vibe. Także pierwsza runda to jest skip po prostu. Albo nie skip, bo on tego nie wiedział. Jak on tego nie wiedział, a ma 1000 elo. To jest Nowa Zelandia. Spuszuję go trochę. Jest bollard, jakieś losowe żółte linie. Po bokach czy na środku to się zdarza. Jedziemy po lewej, jest angielski. Bo takie coś na skrzyżowaniach to też jest częste. Także no. Tym razem wiedział. O nie, mamy Rosję. A ja nie umiem w Rosję. Chyba że mi dadzą numer kierunkowy. Białe auto chyba? A białe to nie było bardziej na wschodzie? W sensie tam to wiem, że jest białe, ale myślałem, że jeszcze gdzieś. Tam bym nie klikał. Ojoj. Dobrze, że on tam też nie kliknął.
Boliwia jakaś? Tak pod vibe? Chociaż nie, chwila, co ja mówię? To chyba bardziej... Żebym się znów nie wywalił na tym tak jak kiedyś. Tymi górami to chyba bardziej jakieś Lesotho. To nie? No tym razem miałem rację. Betonowa droga. Jedziemy po prawej stronie, są szewrony, no, czerwono-białe, także na pewno Filipiny. I on to wiedział, skądś wiedział, że to jest południowa wyspa. Tym razem to on mi zadaje damage. No i pomalowane na czarno od dołu znaki, więc Rosja. Pytanie teraz, które to góry? Chyba najbardziej mi to idzie tutaj tymi, ale... No. Chociaż tych gór się w miarę nauczyłem. Holandia. Tak, z taką tabliczką. No, z nazwą ulicy. Co jeszcze? O te biało-czerwone pasy poziome. Na skrzyżowaniach są bardzo często. Słońce na południu. Kanada jest takie okrągłe te. To było Ontario chyba. Te okrągłe słupki jako tam, no, jak jest. No zabezpieczenie to. Okrągłe drewniane słupki. I teraz przeciwnik z Indonezji. I ma więcej elo ode mnie. Sporo więcej. To jest niemiecki bollard chyba po prostu. Który mamy rok? Jest tu gdzieś czy w dół muszę patrzeć? Jest 23. No to kliknę Niemcy.
No powinny być. No i były. I nie wiem, co przeciwnik klika, jak ma bollard. Jakby... Nie no, każdemu się zdarza, spoko, tylko tam były bollardy wszędzie. To mnie trochę zdziwiło, więc spuszujmy go, bo może nie ogarnia. Ogarniał, dobra. Nie no, było auto i vibe. Auto z szynami. To jest Estonia czy Litwa? Ta obwódka. Chyba litewska. Estońska. Może estońska? Może być estońska. No, wiedziałem. Wiedziałem. No dobra. Długa antena, białe auto. Czy to znowu będzie Max Wschód? Jest tu gdzieś numer kierunkowy? Ja się boję klikać na wschód. Co mam to zrobić? No ewidentnie białe auto. Dobra. Trudno, Władywostok. Let's go. Czasami to można temu zaufać jednak. Ale nie wiem, gdzie jeszcze jest białe auto z długą anteną. Będę musiał sprawdzić. Football Club, jedziemy po lewej, długie blachy, więc pewnie RPA. Jest nawet .za, więc na pewno. Chyba kliknę środek, bo nie mam pomysłu za bardzo. Może trochę niżej. On to miał? Czy kliknął losowo? Nie wiem, może było napisane. Jestem ślepy. Mogło tak być. Mamy linię po bokach, ale to pewnie Holandia, tak jest flaga. No tak płasko, plus no, architektura. Widzę, że on też dał środek. Się wyrównało.
Ghana. Mamy auto. I nie wiem, czy kliknięcie trochę wyżej by nie miało sensu. Z taką ilością piasku. Mogłem jeszcze wyżej, gdzieś tutaj dać mogłem. Ale nie chciałem ryzykować. Nie wiem, zobaczymy, bo nie wiem, gdzie to będzie. No właśnie. No właśnie. Tak to bym wygrał? A nie wygrałem. Ale dobra, może wygram, może wygram. Unia i co z tego? Widoczne auto? No jest tam kawałek niebieskiego, ale anteny niby nie ma. A tu jest cyrylica. To więc co, pewnie Serbia. Jednak nie. Ja przegrałem. Nie no nie. Bez przesady. Trzeba to wygrać, nie może zrobić comebacka na 56 HP. Jedziemy po lewej. Nie, co ja mówię? Jedziemy po prawej, chevron brazylijski. Albo jest żółt na czarnym. 65. Nie wiem, czy to było Mato Grosso, czy gdzie, ale to te okolice raczej. W sensie szóstki, no, w sensie 60. To jest tak, Rondonia tutaj, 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 jakiś taki trójkąt. Jakoś tak. O! O wow. To był hedge pod wszystko, ale dobra. GG. Tego się nie spodziewałem. Champion! Halo, halo, jestem. Dźwięk wrócił chyba. Jedziemy po lewej, Australia.
Dajcie jakieś info, bo tu nie ma info. Jeśli to jest przystanek, chyba z Western Australii, ale nie jestem na tyle odważny, żeby klikać. A nie, tu jest przystanek. I ten przystanek to jest chyba Queensland, ale mogę się mylić. Tak, to Queensland, tylko bez sensu kliknąłem bardziej tak na zachód. No co, z czempionem będzie ciężko. No ale kto wie, może się uda. Jedziemy po lewej, białe auto, Malezja. Też full białe linie. Nie, po lewej? No, ziomek tu jedzie po lewej. My też ewidentnie po lewej. Podobnie wygląda to jak ta wcześniejsza runda, jednak to była wyspa Sarawak. I znowu dostałem trochę. To jest Meksyk? Słup niby jest ośmiokątny, jedziemy po prawej. Bolardy też są. O słupach coś powiem? Chyba nic o słupach nie powiem. Tu jedynie vibe. Chyba nic innego. Chyba że to trawa? Podobna wiem, że jest tak mniej więcej tutaj. Tam Chihuahua. No, dobra. I znowu 800. Teraz już mnożnik, nie wiem, mam nadzieję, że uda mi się walnąć jemu trochę. Klikam także Indie. Raczej nie Kambodża. Lub kwadratowy, a w Kambodży mają okrągły, więc raczej Kambodża odpada. I znów jest bliżej, ale to już nie będzie 800 dla mnie, tylko trochę mniej. Bo 300. No i on mnie tak skubie powoli. Ojoj. Nie lubię takich rund w Brazylii. Te palmy, te palmy. Gdzie były te palmy? A, się będę zastanawiał teraz, nie wiem. Zapomniałem. Było jakieś tu Mato Grosso do Sul? Gdzie były te palmy? Trochę mi to nie wajbuje.
Mato Grosso po prostu. Ja w ogóle teraz wymyślam, nie wiem. Boję, że to będzie jakaś północ. Jakaś para, nie wiem. <laughs> Nie wiem, co zrobić. Nie wiem. Robię tak. I byłem bliżej. I walnąłem mu mocno. Oj, oj. Jedziemy pick-upem. Jedziemy pick-upem. Nie masz anteny po lewej. To jest Oman? Ja zapominam, że on istnieje w ogóle. Ale chyba tak, no. Żółte zewnętrzne. Jedziemy pick-upem. Taka bardzo płaska pustynia. Dobra, nie, może nie taka bardzo płaska. Podobny klik. On też pamiętał, że Oman istnieje. Słońce na północy. To jest raczej Australia po prostu. Taką czerwoną ziemią raczej bym klikał Western. Mogę spuszować oponenta. Puszowałem i wygrałem. Na czempiona. Co to jest za klik? Co ja zrobiłem? Dobra. Ile elo? Plus 21 za niego dostałem. Dobra. Wracam do ładnego elo. No i to było na tyle w tym filmie, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.